Metodę dominacji. Chińczycy toczą wojnę dominacyjną z Zachodem, z hegemonem amerykańskim przede wszystkim za pomocą koncepcji zakorzenionych w tak zwanej wojnie nieograniczonej. Polega ona na tym, to jest koncepcja wymyślona przez dwóch chińskich pułkowników wywiadu. Koncepcja w największym skrócie polega na tym, że terenem wojny, terenem współzawodnictwa i zyskania przewagi dominacyjnej nad przeciwnikiem są wszystkie aspekty funkcjonowania społeczeństwa przeciwnika. I to, co widzieliśmy na przykład w ciągu ostatnich 4 lat, czyli za czasów kadencji amerykańskiego prezydenta Bidena, to było odsłonięcie, to było otwarcie, zniesienie tak naprawdę granicy południowej Stanów Zjednoczonych, pozwalające na infiltrację terytorium Stanów Zjednoczonych przez migrantów, tak zwanych migrantów, którzy dokonywali zniszczenia tej jedności, czy też pogłębienia tej jedności, spójności, bardzo kruchej ze względu na problemy rasowe w Stanach Zjednoczonych Ameryki. Natomiast metodą jest doprowadzenie do rozpadu procesów ultrakooperacji, czyli procesu polegającego na zaufaniu między ludźmi obcymi. Różnice w tej chwili głównie rasowe, głównie etniczne w Stanach Zjednoczonych uniemożliwiają istnienie tego procesu. Więc to jest taka jednominutowa odpowiedź na pana pytanie. Tak, Chińczycy wynaleźli inny sposób pokonania Ameryki.
Proszę Państwa, powiem tylko jedno zdanie tytułem komentarza. Chyba już miał ponad 100 lat Henry Kissinger i udał się z wizytą do Chin jeszcze przed swoją śmiercią. I to jest tyle. Po co? Komentujcie sobie Państwo sami. Dziękuję.
To jeśli można, to ad vocem do tego pytania. Henry Kissinger otworzył relacje między Stanami Zjednoczonymi a Chinami i w ten sposób zamknął klamrą działalność swoją polityczną. Taka byłaby moja odpowiedź. Natomiast ja chciałbym się odnieść tutaj do tych kwestii, które zostały poruszone przez mojego znakomitego kolegę po mojej prawej stronie, pana Andrzeja, ponieważ Chińczycy stosują różne metody, stosują metody, o których mówił Piotrek Plebaniak. Piotrek, witam Cię. Mariusz Sawiński, nie wiem, czy mnie pamiętasz. Mieliśmy okazję się spotkać i długo pogadać, ale okej, <laughs> wracam do pytania. I Chińczycy mają różne metody.
Wysyłali swoich ludzi, którzy się wykształcili w Stanach Zjednoczonych, tam zdobyli znakomite pozycje i miałem okazję usłyszeć z ust człowieka, który uczestniczył w rozmowie, gdy profesora chińskiego wysłannik z Pekinu zapytał, jaką ma pan powierzchnię domu tutaj. On powiedział 500 metrów. Dobrze, w Pekinie pan już ma. Jaką ma pan powierzchnię ogrodu? 5000 metrów. W Pekinie pan już ma. Proszę sobie napisać, tutaj jest trójka, proszę sobie dopisać cyfrę, którą chciałby pan zarabiać rocznie. To usłyszałem od profesora Uniwersytetu Koga ze Stanów Zjednoczonych, który uczestniczył w takiej rozmowie. Natomiast następna rzecz, jaka jest ciekawa, to Chińczycy zdobywali swoje kompetencje między innymi w ten sposób, że potworzyli w centralnych, najbardziej rozwiniętych krajach świata tak zwane domy chińskiej gospodarki. To jest na kluczowych uniwersytetach w Europie. Tego zaszczytu dostąpiła ETH Zurich, gdzie Politechnika w Zurichu zatrudniła rektora chińskiego, prorektora chińskiego, który przywiózł ze sobą na początku 1000, później 2000 studentów, którzy uczestniczyli w różnych szkoleniach i różnego rodzaju cyklach badawczych. To tyle z mojej strony takiego komentarza o tym, jak Chińczycy radzą sobie na świecie i zdobywają dominację.
Bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo, z uwagi na ramy czasowe naszego seminarium pozwalam sobie ogłosić 15-minutową przerwę, po której będziemy kontynuować nasze dyskusje, tym razem w ramach panelu. Dziękuję.